Siema wszystkim. Jest niedziela, piąta rano, a ja nie śpię. Dlaczego? E, no nie jestem w pracy, mimo że standardowo bardzo często ostatnio na weekendy po prostu chodzę do pracy. Chociaż z drugiej strony już macie tytuł filmu, więc wszystko wiecie, więc nic niespodzianki. Z drugiej strony widzicie to, więc też raczej na kanał nie wrzucałbym niczego innego poza tym, że jedziemy rajd. Eee, wracam na prawy fotel do Tomka Białego e, i wybierzemy się na K J S-ik w Przemyślu. Z tego co pamiętam, kolejna runda Mistrzostw Okręgu Rzeszowskiego. Z tego co również pamiętam, dwa odcinki przejeżdżane trzykrotnie. Trochę boli albo martwi mnie e, pewna prawidłowość, która w tym roku się pojawia na tych naszych podkarpackich e, amatorskich rajdach, że znowu jest jakiś plac taki, nie wiem, przed pandemią to raczej były takie mini rajdy okręgowe, czyli zawsze były e, dwa, trzy odcinki drogowe przejeżdżane kilkukrotnie, maksymalną długością, jaką pozwalał regulamin. Potem przez pandemię rajdy praktycznie zostały wstrzymane, a zostały same super sprinty, które czasami u mnie widzicie na kanale, czyli jeden O S przejeżdżany kilkukrotnie. <clears throat> I bardzo, bardzo mocno patrzyliśmy do przodu i czekaliśmy na to, aż wrócą rajdy z kilkoma O S-ami. Ale no nie wróciły w takiej formie, w jakiej były do teraz, tylko że wróciły troszkę do początku lat dwutysięcznych, gdzie po prostu teraz takie rajdy to są place bardzo często i trochę mnie to martwi, nie wiem czy... Znaczy no wiem, że tu jest problem na pewno dla organizatorów z pozyskaniem i zamknięciem odcinków specjalnych, z ludźmi do obstawy i tak dalej, i tak dalej. Ale liczę, że ten trend się trochę odwróci, bo mm, no kurczę, nie lubię jeździć po placach, nie, nie to według mnie jest kwintesencją tego sportu. No zobaczymy. Na razie jedziemy co trzeba jechać, zobaczymy w ogóle jak będą wyglądać te odcinki, bo e, regulaminowo pozwolono nam tak samo jak w Mielcu przejechać tylko jeden przejazd zapoznania, co też jest różnicą, bo do teraz bardzo często było tak, że były dwa przejazdy, ale różnica jest też taka, że w Mielcu były przed zawodami filmy, które przedstawiały z prędkością tam pięćdziesiąt na godzinę czterdzieści, ale jednak przedstawiały przejazd tego odcinka e, samochodem organizatora. Teraz nie ma żadnego onboardu, więc jedziemy w ciemno. Będziemy się uczyć na miejscu. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Więcej jak zawsze później.
Wieloraki koty i różne tu podejścia do bluesa.
Tego pana pamiętacie? Tak, go ponagrywam, żeby go zdenerwować. Nie no, muszę. Słuchaj, chciałeś ze mną jeździć na prawym, to musisz wszystkie plusy i minusy tego przejąć.
One eternity later.
Ok, czyli jak widzicie, jesteśmy już po zapoznaniu, ubrani w kaski, siedzimy w samochodzie, yy, zapięci w pasy i czekamy na start pierwszego odcinka specjalnego. To, co chcę zaznaczyć na początek, to to, że ten odcinek na placu, ta próba sprawnościowa, na którą tak bardzo narzekałem, jak już ją przejechaliśmy, sprawdziliśmy, jak ona wygląda na żywo, bo tak jak mówię, zapoznanie było tylko jednokrotne i nie mogli, nie mieliśmy wcześniej żadnego materiału filmowego z tego, jak ta próba ma wyglądać. Okazało się, że organizatorzy wytyczyli to dość fajnie. To nie był tak naprawdę tylko plac, tylko to był parking, yy, plac, można tak nazwać, gdzie młodzi adepci na kierowców szkolą się do zdania prawa jazdy, czy nawet są przeprowadzane egzaminy, ponieważ pierwszy odcinek odbywał się na parkingu na placu Wordu w Przemyślu. Więc to było śmieszne, że mogliśmy się dość mocno rozpędzać w miejscach, gdzie normalnie są łuki do e, nauki e, prowadzenia pojazdów. Mieliśmy nawet taką mini hopkę na wzniesieniu, na którym standardowo ludzie uczą się ruszać pod górkę. Więc oddaję honor, nie był to taki bardzo zły odcinek i jak na plac był bardzo fajnie ułożony, tak jak kilka lat temu w Mielcu bywały takie place. Natomiast podtrzymuję swoje zdanie, że chciałbym, żeby było mm, więcej odcinków drogowych, a mniej placyków, żeby to wróciło troszkę w okolice dwa tysiące piętnastego roku, kiedy na takim K J S-ie jechało się dwa, trzy odcinki drogowe i jeden jakiś placyk dwukrotnie przez cały dzień gdzieś w centrum miasta pod kibiców, którzy mogli się liczniej na nim zgromadzić. Natomiast teraz jesteśmy przed pierwszym odcinkiem specjalnym. Możecie go pamiętać z zeszłego roku, kiedy wrzucałem onboard z Rally Sprintu w Przemyślu. Jechaliśmy go z Andrzejem Budzyńskim i tam e, możecie sobie zobaczyć, z tego co pamiętam, chyba jeden z niewielu takich onboardów, gdzie miałem kamerkę zamocowaną na wysokości oczu, więc możecie zobaczyć moje odczucia tam z perspektywy e, pilota, tak, co ja widziałem, jak to odczuwałem. Natomiast teraz jedziemy Seicento, zobaczymy, na ile się zmieniła e, charakterystyka.
Na ile inaczej się jedzie Seicento, na ile inaczej Hondą. E, oczywiście do onboardu z Hondy macie link na górze. Mm, I co teraz? E, może przyspieszmy troszkę czas do, jak zawsze, dziesięć do piętnastu sekund przed odcinkiem i przejedźmy go razem. Zobaczymy, jak to jest w Seicento. Ok, jesteśmy około dziesięć sekund przed startem odcinka. E, dlaczego nie piętnaście? Dlatego, że w Przemyślu nie było żadnych maszyn startowych, więc nie jestem w stanie Wam bezpośrednio powiedzieć, ile jest przed czasem. Po prostu siedzieliśmy w samochodzie, czekaliśmy na kogoś, kto wystartuje samochód i w taki sposób dowiadywaliśmy się, jak podchodził sędzia i odliczał z palców pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, ogień, tak? Więc no, czekamy sobie i mamy pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go! Ruszamy. Jak widzicie, Seicento jest dość e, żwawym samochodem. I powiem Wam szczerze, pierwszy prawy zakręt i się zaskoczyłem, E, jak odważnie Tomek w niego wchodzi. Teraz ten lewy też wypadliśmy dość mocno. E, powiem szczerze, jeszcze ta sekcja w prawy, zwróćcie uwagę, on tutaj trzyma gaz w podłodze i mamy prędkość, jak dobrze popatrzę, około stówy, a on i tak nie ma atrakcji, tak? Bo non stop jedzie na, na pełnym gazie. Wygrodzenie przejechane dość fajnie, szybko. Mm. Już na tym etapie odcinka już zaczynałem w miarę czuć się pewnie, ale powiem Wam szczerze, że początek był dla mnie przerażającym odczuciem, bo jednak w takim autku wszystko dużo bardziej czuć. W porównaniu z Hondą, w porównaniu nawet z moim Swiftem, który jest w tej samej klasie, to to mnie bardzo zaskoczyło. Lewy szybki zakręt i słyszeliście, znowu palimy gumę, e, pomimo dość dużej prędkości. Także no, auto jechało już praktycznie na gumie tak szybko jak mogło, tak? I lewy, z tego co pamiętam, piątkowy, szóstkowy zakręt przez metę. Na odcinku drogowym mieliśmy bardzo dobre czasy. Z tego co pamiętam, ten odcinek wygraliśmy w klasie z bardzo mocnymi przeciwnikami, więc tutaj wszystko poszło tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. E, inaczej wyglądała sytuacja na e, placu, gdzie jednak były problemy z trakcją, co zobaczycie za chwileczkę. Także pierwszy odcinek zrobił na mnie mega, mega wrażenie w Seicento. Już zapomniałem, jak bardzo w takim małym samochodzie wszystko czuć, tak? A to jest nieporównywalnie mocniejsze e, odczucia niż, niż normalnie, tak? To jest też normalne, niż w jakichś szerszych, większych samochodach.
Ok, jesteśmy przed drugim odcinkiem, czyli przed tym placykiem sławnym, o którym mówiłem. Tutaj była jedna rzecz, która dość mocno mnie zaskoczyła. Jak widzicie, w oddali tam sędzia macha nam, żeby już podjeżdżać do startu. I zapewne zastanawiacie się, dlaczego ci ludzie nie jadą, o co chodzi. Otóż w rajdach jest coś takiego jak punkt kontroli czasu, to są te żółte tablice, które widzicie. Teoretycznie i zgodnie z regulaminem nie wolno nam wjechać w tą strefę wcześniej niż o minucie wyznaczonej. Jeżeli my jako załoga mamy na tym odcinku start powiedzmy trzynasta pięćdziesiąt dziewięć, a wjedziemy trzynasta pięćdziesiąt osiem, to tak naprawdę <clears throat> dostajemy minutę kary, co w, przy takich krótkich zawodach oznacza koniec po prostu zabawy. Jeżeli wjedziemy minutę później, mamy dziesięć sekund kary. Dlatego tutaj byliśmy zaskoczeni i nie wiedziałem, czy podać na pewno kartę drogową, bo nie chciałem, nie chciałem po prostu w głupi sposób e, zarobić kary. No ale rozumiem, organizatorzy chcieli, żeby e, zawody po prostu płynnie szły, żeby nie było niepotrzebnych przestojów. Także Tomek zagrzeje oponę i przejedziemy się razem ten, e, ten plac, odcinek, którego, tak jak mówię, bałem się, ale okazuje się, że był dość fajny i szybki. Tak jak mówiłem, parking Worldu z drogami, które są dookoła, a było sporo zabawy. Ruszamy. Praktycznie dokręciliśmy dwójkę, prawy dziewięćdziesiąt. Trzeba było uważać, tam był pachołek, który jest bardzo mocno na środku. Le-, nawrót w, w lewo to było dość nierówno i sporo żwiru. I zwróćcie uwagę teraz na ten pachołek, on jest bardzo, bardzo po lewej stronie, na środku praktycznie drogi, więc wyjście było ciasne. Tutaj ogień, na prostej nie ma dużo, e, dużo trudnych rzeczy do zrobienia. Prawy długi nawrót i teraz zaczyna się zabawa, bo wpadamy na parking po prostu Worldu. Po prawej stronie od pachołka i teraz jedziemy coś w stylu łuku, tylko jak widzicie troszkę szybciej. Mm. Przechodzimy w prawy zakręt, teraz za pachołkiem aż do lewego i prawy nawrót przez, uwaga, hopkę. Otóż tak, będziemy skakać na, jak widzicie, podjeździe na miejscu, gdzie normalnie kierowcy ćwiczą ruszanie pod górkę. Ogień prosta, lewy w prawy dziewięćdziesiąt. Tutaj była trudność, odzwyczailiśmy się od tego. Była tak zwana meta stop. To znaczy, że Musieliśmy zatrzymać się dokładnie e, mając tablicę stop na środku samochodu, pomiędzy osiami, co przysporzy nam później problemów. Ogólnie rzecz biorąc, e, plac poszedł, jak widzieliście, płynnie, nie było większych problemów, natomiast dużym błędem okazało się to, błędem, problemem okazało się to, że no ten samochód średnio sobie radzi na takich krótkich odcinkach, na takich placach krętych. Mimo że jest krótki sam w sobie, ma dość dużo mocy, nie ma szpery i po prostu palimy gumę. E, za każdym razem jak Tomek dodawał troszkę więcej gazu, paliliśmy gumę w miejscu, nie napędzaliśmy się. Z drugiej strony, jeżeli nie dodał gazu, no to auto nie jechało i też była strata czasowa. Także tak jak na odcinkach drogowych wygrywaliśmy w klasie e, praktycznie każdy przejazd, tak na tym placu, no tutaj dostawaliśmy po dwie sekundy nawet czasami, e, jeżeli chodzi o czas. No i teraz cóż, mocne e, postanowienie, żeby stratę nadrobić z powrotem na odcinku drogowym, co zobaczycie za chwileczkę. A jeszcze tak to powiem, zwróćcie uwagę, jak wszystko mi wypada z rąk, ile, jaki mam nieporządek w tym samochodzie. Tutaj kart, książka drogowa, prawą ręką piszę e, na karcie drogowej właśnie czas wjazdu na następny odcinek specjalny. W ręce Halda. E, ciężko mi było się znowu przyzwyczaić do tego, że aż tyle jest do zrobienia w samochodzie. Jednak jak jestem kierowcą, to interesuje mnie tylko kierownica, nie? Taka ciekawostka. Dobra, no jesteśmy kilka sekund przed startem trzeciego odcinka, czyli tak naprawdę tego, który pierwszym razem jechaliśmy. Stwierdziłem, że nie będę wam pokazywał wszystkich przejazdów, bo to nie ma sensu, a tylko najciekawsze. Ten jest ciekawy, bo to jest najlepszy czas, jaki uzyskaliśmy tego dnia na tej próbie. Dlaczego nie kolejny? Przecież Tomek zawsze robi progres z odcinka na odcinek. No to się okaże już za chwileczkę na następnym odcinku. Natomiast tutaj zwróćcie uwagę, tak naprawdę on dodawał mniej gazu w tym prawym zakręcie, czy tutaj w lewym, jedzie go dużo płynniej, ale auto mniej pali gumę. No teraz trochę i tak spaliło, ale jednak ta płynność przyniosła efekt i z tego co pamiętam poprawiliśmy czas o ponad sekundę, także sporo i to był po raz kolejny najlepszy, najszybszy przejazd z klasy. Wygrodzenie na raz nie wyniosło tak bardzo przodem jak przy pierwszym przejeździe. A i ta przerażająca szybka partia. Co prawda Hondą tutaj jechaliśmy dużo szybciej, ale tak jak powtórzę się, Seicento ma to charakterystyczne odczucie, że, pod, że po prostu aż prawie podskakuje na tej rozgrzanej gumie. Tak, tak mocno klei. A jednocześnie masz wrażenie tego, tej pudełkowości. No ale no tutaj nie mogę się nachwalić Tomka, bo zrobił mega robotę. W aucie się mocno uspokoiło, a czas Tylko poszedł do przodu, także byliśmy z tego przejazdu bardzo, bardzo zadowoleni. E, bo znowu udało się coś nadrobić czasu do największych rywali, przeciwników, których pozdrawiam, bo bardzo fajnie mi się rywalizowało. W naszej klasie mamy ogólnie fajnych ludzi. Szybki update. Jesteśmy w połowie drugiej pętli. Na razie walczymy o podium, więc humory dopisują, jest naprawdę mega szybko. I ja cały czas ciężko mi przywyknąć do <laughs> wielkości Seicento. Jednak myślałem, że Swift jest mały, ale on jest jeszcze mniejszy. Taka tam ciekawostka. No i słuchajcie, jesteśmy na placu. Jak widzicie, no to jest cały czas ten sam odcinek, więc jego nie będę jakoś tam bardzo omawiał. Natomiast z ważnych rzeczy stwierdziliśmy, że musimy troszkę przycisnąć i spróbować nadrobić czas, który tracimy właśnie na tym, na tym krętym odcinku. I cóż, no i nie wyszło to za dobrze, co za chwileczkę zobaczycie. Ogólnie jazda była w miarę ok, jak widzicie. Ok, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ruszyliśmy. I teraz tak. Tomek jedzie mega agresywnie, co od razu mi się bardzo spodobało. Wcześniej to była dwójka, teraz aż do trójki się przepiął. Bardzo ładnie wykorzystał to, że przeciwnicy trochę odkurzyli nam ten zakręt, więc było bardziej przyczepnie. Tu tak jak lubię, ręczny. No ogólnie był fun. I z tego co pamiętam, ogólnie sporo poprawimy czas tego, tego odcinka, więc wszystko wydaje się być pięknie, tak? No tutaj odhamowane w dobrym momencie, już od połowy zakrętu dodawał gazu. Zwróćcie uwagę, jak teraz skręcimy w lewo, jak aż słychać, jak ten samochód podskakuje, jak łapie przyczepność e, za tym pachołkiem. Prawy długi zakręt, praktycznie nawrót, który znacie. W lewo i do hopki. Zostawię was, żebyście to sobie mogli zobaczyć. No i tu pięknie. I teraz okazało się, zwróćcie uwagę na twarz Tomka. Niestety, ta meta stop, o której wcześniej mówiliśmy, prawym tylnym kołem przejechaliśmy pięć do dziesięciu centymetrów. Po prostu przeszczeliliśmy tą metę stop. Wydaje nam się, że po prostu hamulce złapały dużo większą temperaturę niż przy pierwszym przejeździe, za co dostaliśmy pięć sekund kary. Więc tak naprawdę walka o zwycięstwo, czy nawet o drugie miejsce nagle y, stała się niemożliwa, a bardziej zaczęliśmy się bać tego, że o kurczę, trzeba walczyć trzecie, bo kolega, który był za nami, nagle dostał pięć sekund w nagrodzie i mógł je bardzo łatwo wykorzystać na naszą niekorzyść. Także kolejny odcinek drogowy. Teraz będzie trochę więcej nerwów, ale inne, też inne podejście Tomka do jazdy. No i słuchajcie, jesteśmy na starcie do ostatniego przejazdu tego drogowego odcinka. Trzeba było podjąć ciężką decyzję. Wiedzieliśmy, że tak naprawdę no już nie ma opcji nadrobić tego, co, co straciliśmy przez tą karę na placu. Ale z drugiej strony tam była bardzo nieduża różnica do czwartego miejsca i mogliśmy z tego podium spaść. Dlatego Tomek stwierdził, że przejedzie to, może nie starając się nadrobić czas, bo to nie miało sensu, szkoda rozbijać samochodu. Natomiast przejedzie to na tyle płynnie, żeby utrzymać przewagę. Tam bodaj przed tym odcinkiem mieliśmy sekundę i dwie dziesiąte. Z tego względu, no tu już w samochodzie troszkę zagościły nerwy. Starałem się je rozładować jak mogłem. Zresztą Tomek jest człowiekiem, który na szczęście potrafi w takich sytuacjach, kiedy jest nerwówka, uspokoić się, sytuację dookoła, trochę pilota. No i myślę, że to jest też praca załogi w samochodzie, żeby, żeby po prostu ogarnąć to jakoś e, psychologicznie i nie podpalać się. I, i jedna i druga osoba, żeby po prostu mogły współpracować i jakoś to e, sobie ogarnąć razem, tak? Żeby po prostu nie powodować ryzyka, bo jak wiemy, to jest sport, który też jakimś tam ryzykiem jest obarczony, więc nie ma sensu go zwiększać. I zwróćcie uwagę, Tomek zrobił wszystko perfekcyjnie, ale teraz do akcji wchodzę ja. Już teraz widzicie, coś grzebie w tych papierach i nie może znaleźć. To takie typowo po mojemu. Nie mogę znaleźć karty drogowej. Szukam, szukam. Przychodzi sędzia. Jeszcze nie przyszedł, ale zaraz przyjdzie. Będzie prosił o kartę drogową. Ja przeszukuję w tym momencie swoje notatki. No przecież ją miałem. Podawał mi, jest, mi ją sędzia na początku O S-u. Nie mogła wypaść po drodze. Pokazuję do sędziego, stary, czekaj, no jest problem, nie mogę jej znaleźć, tak? Nie wiem, czy wiecie, brak karty drogowej na takim rajdzie to jest dyskwalifikacja, bo tam są zapisane wszystkie czasy. Jest, udało się znaleźć po wyrzuceniu dwóch ton makulatury z mojej torby. Nigdy więcej tyle rzeczy nie będę brał na rajd. Natomiast no tutaj już było nerwowo. No popatrzcie, Tomek, luzik czeka. Załatwiłeś, to jedziemy, nie? Ja w tym momencie na jego miejscu bym się bardzo zdenerwował.
Prawdę mówiąc, spodziewałem się, że się zdenerwuje, ale, ale jak widzicie, bardziej zastanawialiśmy się nad czasami, zastanawialiśmy się, czy udało się utrzymać to czwarte miejsce, a do przejechania jeszcze przed nami jeden ostatni e, odcinek, którego wam już nie pokażę, bo nic się tam nie działo. A ten film, jak widzę, już mamy ponad dwadzieścia minut e, długości vloga, a miało być krócej niż ostatnio, tak? E, także no nie chcę was zadręczać. Przed nami tylko dojazdówka na plac do Przemyśla i co? I ukończenie zawodów. Słuchajcie, na metę udało się dojechać już bez większych ekscesów, e, więc jak zawsze oddam głos samemu sobie pod koniec e, zawodów, jak zawsze zapewne zmęczonemu i nie wyglądającemu zbyt dobrze, no ale to trudno, to chociaż tyle pokazuje, że takie zawody to jest jakiś wysiłek. Mm, sorry za trzęsące się ręce, e, trzymając kamerkę. W następnym nagraniu muszę w końcu zainwestować w gimbala, ale to wiecie, dużo nowych subskrybentów, dużo wyświetleń, hajsy, te sprawy, więc myślę, że, że jeszcze kiedyś do tego dojdziemy poziomu. No i cóż, oczywiście ostatni O S się nie nagrał.
Ja tak, ja tak przegrałem ostatnim z Flikiem na tym, sprint, na tym sprincie z Flikiem tak przegrałem.
Nie, kurwa, to, to, to chyba jest jedna z najmniejszych strat, jak
Ty pokażcie jakieś wyniki, ja bym może się pocieszył chwilę, może coś żeśmy ugrali.
No, ale myślę, że ogólnie biorąc pod uwagę e, malutkie e, problemy, to bardzo dobry wynik.
Drugi? O kurde, mać, wybił okno.
Najprawdopodobniej nieoficjalnie kończymy na podium na trzecim miejscu, także tylko się cieszyć.
A my?
Tomek się nie cieszy, bo on zawsze chciałby jak najlepiej, ale jest okej, według mnie. No i cóż, tak jak ostatecznie mówiłem, zakończymy na tym trzecim miejscu, to się potwierdzi. Jak zawsze wielkie dzięki dla Tomka za możliwość przejechania się z nim w jego superfurze. Mega odczucia. Dzięki dla Pawła za towarzyszenie nam i za przypomnienie mi, mówię, no fajnych czasów, bo jednak tych dwóch gości jakoś kojarzy mi się z najlepszym moim okresem rajdowym w życiu, czyli w czasach, kiedy jeździłem i z jednym, i z drugim mega szybkim bratem białym na zmianę, a tylko ja zostawałem w jednym samochodzie, tak, na prawym fotelu. A was zapraszam już do następnego filmu, do następnej relacji. Następny jedziemy to Super Sprint Straszydle, także będziecie mogli go sobie też zobaczyć na kanale, jakiś onboardzik, może jakaś dłuższa relacja. Nie obiecuję, ale mam nadzieję. Do zobaczenia, hejka!